No, cztery minuty mam, tak, że mogę, bo muszę, znowu mam zapchane, muszę skorygować filmy swoje. W hołdzie Danucie Siedzikównej, Inka, bohaterskiej sanitariuszce Armii Krajowej, A K, urodzona w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku w Guszczewinie na Białostoczyźnie, po zamordowaniu jej matki przez Gestapo w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Wstąpiła do Armii Krajowej, gdzie służyła jako sanitariuszka i łączniczka. W lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku została aresztowana przez Urząd Bezpieczeństwa. dwudziestego ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku po brutalnym śledztwie jeszcze niepełnoletnia, skazana wyrokiem komunistycznego sądu, została rozstrzelana, o widzicie, w Gdańsku, w gdańskim więzieniu, w obliczu największej próby odmówienia współpracy z sowieckim kolaborantem. Nie wydała nikogo w ręce oprawców, do końca wierna złożonej przysiędze. Tu pomnik młodej dziewczyny. Chyba osiemnaście lat miała, tak? Słuchajcie, nie wiem, znaczy to chyba, chyba tak, dobrze kojarzę, jak, jak zapamiętałam, ale wam powiem szybko jeszcze na tym filmie krótkim, niedługim. Jeszcze dokończę tylko w sprawie ekskomunik. W karach kościelnych, jak są kapłani, to powinni starać się o ich zdjęcie, a jeśli są udzielone za nieposłuszeństwo, nawet jeśli to był w strukturach modernistycznych, no to niestety, no, no to słuchajcie, ale to nieposłuszeństwo te struktury, które okupują Kościół katolicki, no, no to, no to mimo wszystko, słuchajcie, no to jest no, grzech nieposłuszeństwa, bo powinien być posłuszny przełożonym. Jeśli to posłuszeństwo było, znaczy nieposłuszeństwo było na tej zasadzie, że nakaz, rozkaz przełożonego wydany, tak, jakieś zobowiązanie na podwładnego, a on, i nie było ono haniebne, ani grzechem żadnym, grzeszne, a wręcz było możliwe do spełnienia, a stanowiło to nieposłuszeństwo, czyli opór, taki uparty, trwały opór, no to, to niestety, słuchajcie, to, no to, to jest wtedy sprawiedliwa ekskomunika. No to się chciałam z wami podzielić, no bo jeszcze wiecie, wam, wiecie, ja wam powiem tak, no, struktury modernistyczne mogą się zawsze nawrócić do wiary katolickiej, no i pozostać na tym miejscu, w którym są. Tylko po prostu tutaj świeccy muszą bardzo mocno, ale słuchajcie, to, czy, czy tu nie trzeba tych struktur hierarchów w Kościele katolickim, ale to nie tylko w Polsce, to wręcz w całym świecie, od, zaczynając od Watykanu, wystąpić z pozwami do sądu o, o to, że y, tkwią w modernizmie, że herezja, modernizm, że obecna wiara katolicka to jest heretycka, modernisty, znaczy wiara katolicka nie jest heretycka, tylko ta obecna, czyli modernistyczna, o muszę się poprawić, modernistyczna jest heretycka, czyli jest, a herezja to jest y, zbrodnia na duszach, czyli jest zbrodnią, rozumiecie?
No i teraz jeszcze do Gietrzwałdu, słuchajcie, bo tak, że ja już wam to mówiłam na którymś swoim nawet filmie, yy, że ma przyjechać papież Leon czternasty do Gietrzwałdu, słuchajcie, w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku został zaproszony. No i co, i ma być tam chyba tak wyniesiona do błogosławionych czy do świętych. Yy, któraś, któraś z tych, nie pamiętam, trzeba było mi to jeszcze doczytać, yy, dziewczynek, w którym objawiła się Matka Boża w Gietrzwałdzie. No i co? Na nowej mszy? Okupującej Kościół katolicki? Jak wy kiedyś odpowiecie przed Panem Bogiem? Ona, gdy Matka Boża się ukazywała, to jaka była msza? Końcówka dziewiętnastego wieku w Kościele katolickim. Msza święta wszechczasów, rzymska, potocznie zwana trydencka. A zobaczcie, Trydent jeszcze przed tysiąc pięćset osiemdziesiątym drugim roku, a gdzieś na TikToku też się pojawiły tam jakieś, słuchajcie, historie, że został kalendarz zmieniony od tysiąc pięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Papież chyba Grzegorz trzynasty, nie trzeci, ale trzynasty, zmienił na gregoriański, i, bo z czwartego października na piętnastego października przesunął automatycznie datę w kalendarzu, rozumiecie? I to chyba był piątek, ten piętnastego października. To znamienny piętnastego października, zauważcie. Też były w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wybory do rządu w Polsce, tak? No to zobaczcie.